Dzień dobry, witajcie w kolejnym odcinku z gry Farming Simulator dziewiętnaście na moim kanale. W dzisiejszym odcinku, ludzie, odpaliłem kamerkę. E, pisaliście, żebym odpalał kamerkę raz na jakiś czas, no i odpaliłem. E, jedziemy odwieźć tego Ursusika do naszego silosu. E, pisaliście mi w komentarzach, żebym zasa- zasiał soję wszędzie, e, bo jest aktualnie mega opłacalna i tym się najłatwiej jest dorobić, ale ludzie też nie chcą jakby e, siać wszystkiego e, jakby d- tego samego, że grindować pieniądze, nie? Musimy się troszkę też jakby pobawić. Tutaj tym Ursusikiem odwozimy tutaj sobie naszą e, sojkę i nim zaraz zajedziemy tutaj na te pole, bo te pole jest do e, skoszenia, więc odpalamy naszego bizonika. W bizonie mamy jeszcze pszenicę, więc tą pszenicę możemy od razu e, wysypać tutaj do e, silosa. Nie będę podjeżdżał na te przyczepki, przesypywał tego, jak możemy od razu do silosa wszystko wrzucić. Tylko że ja to będę mógł wrzucić, jak ten traktor stoi. Podjedźmy tak bokiem, dobra, wsypuje się elegancko. E, tutaj mamy troszkę tej pszenicy, jeszcze wysypmy to całkowicie, żeby zaraz nie było kwasu. E, I ten traktor musimy podwieźć pod pole numer sto piętnaście, więc to jest to najbliżej naszego gospodarstwa. E, przez sto czternaście możemy przejechać, bo tutaj nic nie mamy zasianego, więc luźno sobie e, śmigniemy. Pytacie się też, dlaczego te odcinki z farminga są takie krótkie. A to dlatego, ludzie, że YouTube jakby nie lubi długich filmów e, i lecimy, ludzie, z krótszymi materiałami, żeby wam się te materiały w ogóle wyświetlały, e, ale za to jest więcej tych materiałów, więc e, nie ma co, ludzie, e, też tak narzekać, bo wydaje mi się, że będzie spoko opcja, jak będzie właśnie więcej tych filmów, tylko jakby troszeczkę krótsze. A też nie są za dużo krótkie, e, za dużo, dużo krótsze jakby, tylko e, tak w miarę jest, staram się wszystko ogarnąć jakby w jednym e, odcinku i tak troszkę to streszczać. Dobra, podjeżdżamy tutaj tym traktorkiem e, na to pole, to mamy pszenicę bodajże, więc pyk, tutaj parkujemy go, żeby był wysyp od razu. Co to jest, pszenica? Tak, to jest pszenica, więc spoko. E, tym traktorkiem sobie odjedziemy później. Już bym mógł teoretycznie nim podjechać i e, zbierać słomę z tego pola. To są dwa pola do zebrania chyba, e, ale nie będę się tak też od razu e, pakował. Tego pracownika muszę ustawić tutaj z e, tymi bronami, bodajże są brony. E, niech sobie tam e, te pole już czyści, bo zrobimy też zaraz zasiew, nie? I tutaj rzeczywiście zasiejemy sobie soję. Soja wydaje mi się, że będzie spoko. Tutaj sąsiad dał nam zgodę na jazdę po tym polu, więc możemy tutaj po nim e, pośmigać, bo ta sto czternaście i tak za niedługo pewnie będzie do nas należała. E, I ludzie, suniemy tutaj na to pole naszym bizonikiem. Jezu, wolno trochę jedzie, nie? Ale to jest, wydaje mi się, że jest taki najbardziej popularny e, kombajn na polskich wsiach. No w sumie teraz już tak bardzo nie, kiedyś nie. Patrzcie tutaj, skrócona instrukcja obsługi silnika jest nawet napisana. Pierwszy raz to widzę w farmingu tutaj. E, myślałem, że takich rzeczy nie ma, no ale fajny motyw, fajne takie jakby e, nadanie troszkę realistyki większej do tych maszyn, takie szczegóły jakby e, są tutaj brane pod uwagę. Dobra, bierzemy to, opuszczamy headerek i lecimy. Nie masz dostępu do pola. Jak nie mam dostępu, wariacie? Pszenica już się tutaj ładnie nam e, jakby muci, nie?
Nie wiem, czy dobrze te pole jakby ogarniam z dobrej strony. Eee, chyba będę kółka robił, tak? Pisaliście mi w komentarzach, że robienie właśnie takich kółek jest dużo bardziej jakby e, wydajne od... Czekajcie, ja tu mam dwa traktory. Teoretycznie jeden traktor moglibyśmy dać tam do zasiewu już, nie? I by e, nam się dwie rzeczy robiły naraz. Ale dobra, dobra, powoli, powoli ogarniemy, nie? Na razie, póki mamy sprzęt, jaki mamy ograniczony, ograniczony trochę, to musimy tutaj e, jeździć na spokojnie. No i dobra, bierzemy się za młócenie tego. Ogólnie mamy ludzie duże długi dosyć, sto tysięcy do zapłaty, więc no trochę to jest, e, ale mam nadzieję, że jak to posprzedajemy, porobimy tutaj sobie jakieś takie w miarę zapasy, to wyjdziemy zaraz na plus. Dobra, pyk, skręcamy tutaj. Też mówiliście, żebym więcej jeździł na kamerze pierwszoosobowej, bo to dużo fajniej według was wygląda, tylko ja później nie mogę w te pola przymierzyć, nie? Widzicie, no już mi tutaj pouciekało parę tych źdźbieł tych, tej pszenicy, tutaj lekko traktorem przejechałem przedtem, nie ogarnąłem, że to jest moje i z, troszkę tutaj zruszyłem, ale wyłączyłem już to psucie się pól. Dobra, więc podjeżdżamy tutaj. Chwilę czekamy, żeby się nie wysypało za dużo. Pyk, wsteczny, tutaj mogę się nie wyrobić. Oj, lekko przyczepkę przyhaczyłem, ale nic się nie stało, bo to tak delikatnie tylko zostało zahaczone. No i dobra, kolejne kółeczko, pyk. Tam sobie ładnie pracownik pole yy, orze, więc elegancko. No i dobra, pyk. No nic, no, bierzemy się za koszenie tego. No i dobra, pole mamy już prawie, że idealnie skoszone. Tutaj pozostawały jakieś małe e, ubytki, ale tego już nie będę dokaszał, bo tego jest naprawdę mało. Ale jednak nie udało nam się tego naraz wziąć, więc musimy jeszcze e, wysypać tutaj do naszego Ursito e, troszkę tego, e, tej, tej pszenicy, żeby ludzie się zrobiło miejsce w magazynie, nie? Co do tego pola, już powoli się tutaj kończy. Czego on tutaj drugie pole zaczął robić? Halo, halo, panie pracownik. Proszę mi tutaj jakieś fuszerki nie odwalać. Tylko to trzeba objechać na szybko jeszcze, nie? Co ten gość zrobił teraz? Nie mam pojęcia. Patrzcie, jak dużo tutaj zostawił, a my mu za to płacimy. No najgorzej, ludzie, najgorzej. Sobie tutaj podjadę delikatnie. Pyk. Tutaj do końca to objedziemy. Tam niech się wszystko wysypuje, to sobie ogarniemy jeszcze. Yy, I teraz tak, pyk. Dobra, do końca, do końca, do końca podnosimy. Tą jedną kreskę trzeba będzie zrobić, nie? I zaraz przypniemy tutaj siewnik i sobie od razu e, zasiejemy. Te pola kiedyś połączę. Te pola będą kiedyś połączone jakby e, razem z tym magazynem. To trzeba trawkę zasiać, też będzie to lepiej wyglądało wszystko. Bo na razie widzicie, że jest taki trochę młyn. Dobra, tutaj podnosimy. Wszystko odstawiamy, nasze sprzęty. Bęk parkujemy, też trzeba karcher kupić jakiś, żeby e, tutaj wszystko posprzątać. Dobra, podpinamy siewnik i teraz możemy sobie sojkę tutaj zasiać, nie? Ja wyrobię się koło tego słupa, wyrobię, dobra, bo tak dziwnie zakręciłem. Pyk. Pyk, dobra, dajmy tutaj pracownika z tą sojką.
Robi się zasiew? Chyba się robi. Chyba się soja normalnie sieje. Dokładnie, soja się tutaj sieje elegancko, tylko muszę tutaj jedną linię zrobić chyba sam, bo ten pracownik, jak widzicie, do końca chyba nie wie, o co chodzi. I trzeba mu dokładnie wytłumaczyć, nie? O co z tym polem chodzi, jak to zasiać doko- dokładnie, bo gość nie może tego ogarnąć. Pyk. Dobra, podnosimy tutaj sobie to. Jak zrobimy tą jedną kreskę taką jakby poglądową, to później będzie wiedział już, jak jeździć. Pyk, dajmy tutaj siewnik. Pach, dobra. Teraz powinien już wiedzieć, jak e, zasiewać to. To z pszenicą niech zostanie, ten zaraz będzie zbierał tą słomę. Kombajnem jeszcze musimy dokończyć tutaj koszenie tego. Ogólnie, e, nie działa tutaj, ludzie, ta samozbierająca przyczepa na pracowniku, nie? Więc zawsze to musimy manualnie robić, ale musimy zbierać wszystko, bo no, jak widzicie, z pieniędzmi najlepiej tutaj nie stoimy, za, za pracownika też płacimy jakby, e, więc no, pieniążki tutaj nam lecą, dwieście euraczy żeśmy stracili przez ten czas jakby tego zasiewu i, i orania tego pola, czy tam bronowania go. E, a teraz, teraz ludzie, trzeba będzie to jakoś nadrobić, nie? Nie jest to dużo, nie jest to dużo, ale patrząc na mój budżet aktualnie w tej grze, no to jednak troszkę to jest. Dobra, więc tutaj sobie to jeszcze dokończamy kosić. Kombajn będziemy mogli odwieźć na bazę powoli. Dobra, to wyłączamy, to wyłączamy, pyk. Wysypujemy tą jeszcze pszenicę do końca. No mały ten kombajn mamy, nie? Ale tym bizonem na razie musimy obrobić całą jakby e, gospodarkę, no bo tak to, ludzie, wygląda, nie? Nie stać nas na jakieś większe tutaj e, wynalazki. Jeszcze te pola poboczne będę musiał skosić, ale sobie to na jakimś streamku najwyżej ogarniemy, e, bo troszkę czasu nam to zajmie. Odstawiamy na razie tutaj nasz traktorek, e, nasz kombajn. Tutaj mamy e, pszeniczkę, więc e, ją teoretycznie można powoli odwozić zaraz, tylko chyba wolę najpierw pozbierać jeszcze to, co się dzieje na tych polach, więc e, odpalamy tutaj samozbierającą przyczepę. Dobrze, że ona w miarę e, szybko idzie, tą słomę możemy e, zebrać. Też dokładnie nie ma co e, mega tego zbierać, bo... Bo, bo, bo... Tego jest dużo, ludzie, tego jest dużo i to się szybko e, w miarę ogarnia, nie? Pyk, pyk, tak wiecie, po łebkach pozbierać to trzeba, e, poogarniać i będzie spoko. Ostatnio zarobiliśmy z tych dwudziestu jeden tysięcy jedenaście tysięcy chyba e, euraczy, więc e, za taką jedną przyczepę jedenaście tysięcy możemy zwinąć jakieś. jedenaście czy to pięć było? Nie wiem dokładnie już, ile to było, ale ludzie, się to w miarę, w miarę opłacało. I zawsze w tej, o Jezu, farmingu e, lubiłem tą słomę zbierać, bo e, wydawało mi się, że z tego jest fajna, fajne pieniążki są z tego. Mówiliście, żebym sobie kupił prasę i to wszystko e, prasował jakby i sprzedawał kosteczki, nie? Ale na kosteczki, ludzie, no to na razie mnie nie stać, trzeba mieć sprzęt do tego, e, a jak widzicie, patrząc na mój budżet, najlepiej to nie wygląda. Teoretycznie jak pójdziemy w duże długi, e, to będzie można sprzedać te pola na dole, których e, nie planuję w najbliższym czasie e, używać i sobie tamto na razie jakby z, zbudżecić, sfinansować, a później będziemy ogarniać. Też jest opcja, ludzie, podjęcia pracy jakby u sąsiadów, e, więc możemy u nich jakby sobie dorobić delikatnie i tam e, jakby jakieś pieniążki sobie możemy również, również zarobić. Nie ma tej słomy tutaj za dużo. Dlatego wolę bardziej chyba pasami, e, pasami, pasami jakby kosić, bo się łatwiej zbiera, nie? Teraz tą słomę troszkę ciężej jest zebrać. No teoretycznie są to takie zbieraczki jakby, to takie coś, co nam jakby e, przerzuca te siano i układa ładnie, że możemy sobie pasami później wszystko zbierać, no ale no wszystko się wiąże z tym, że trzeba wydać tutaj jakiś budżet, a tego budżetu nam ludzie brakuje. Ja tutaj jeżdżę na razie jak, no, jak mi się podoba, ale kiedyś w prawdziwości widziałem, jak ziomek zbierał e, taką słomę i również tak tylko e, jakby zbierał tam, gdzie ma te największe pasy i wszystkiego dokładnie e, nie ogarniał. No i sobie tak jakby zbierał to tylko dodatkowo, nie? Bo to nie jest jakby main zarobek nasz aktualnie. Main zarobek, ludzie, polega u mnie na tym, że e, siejemy sojkę i te inne bajery i to później sprzedajemy. Dobra, jeszcze mamy tutaj parę e, kresek do zrobienia, więc pyk. Tutaj objeżdżamy, tutaj objeżdżamy. Rachu ciachu, delikatnie. pięćdziesiąt procent tej przyczepy mamy nazbierane. No, tak do siedemdziesięciu procent może na tym polu e, uda mi się dobić. Nie będzie to najwięcej, nie będzie to za dużo, e, ale też nie będzie to najgorzej, nie? Bo słomka zawsze całkiem spoko się nam przydaje. Braliśmy, naszą przyczepę podnosimy sześćdziesiąt pięć procent, więc za dużo się e, nie pomyliłem. Będę mógł tym już powoli traktorem podjechać w, na kolejne pola tutaj na górze. E, więc sobie to zaraz ogarniemy. Kombajn można odwieźć na bazę i to e, ten traktorek odwozimy na jakby silos. I ogólnie w kolejnym odcinku, ludzie, musimy zasiać te wszystkie pola, co mamy tutaj e, ogarnięte. Musimy posprzedawać, co mamy do sprzedaży i powoli będziemy musi-, mogli już e, pożyczkę spłacać. No bo no dziewięćdziesiąt tysięcy do spłaty, ludzie, to najmniej e, nie jest i trzeba będzie to jakoś powoli ogarnąć. Z tego pola wydaje mi się, że się e, będzie tą słomę dużo fajniej zbierać. No ale widzicie, pracownika ustawić nie mogę, więc trzeba to e, ręcznie wszystko ogarnąć. Czego to się nie zbiera? Nie mam pojęcia. Tej maszyny nie odpalił? Dobra, teraz się wszystko zbiera. Pomocnik B został przez coś zablokowany, więc patrzymy tutaj, co się dzieje. A, pole zasiał już, więc elegancko, więc tutaj ten gość może powoli e, odjechać sobie stąd, więc e, sojka ogarnięta. E, możemy podpiąć ten płużek i tym traktorem jakby e, ten brony i tym traktorem się stąd ewakuować na to pole, które przed chwilą ogarnęliśmy. E, tam wszystko ogarnięte jest? Nie, tam jest też wszystko do wyz- wyzbierania jeszcze, e, więc nic nie mogę za bardzo tutaj zrobić. Więc moi drodzy, ja powoli się będę zbierał już dzisiaj. E, co mamy zrobić, to zrobimy w kolejnym odcinku. Ja tutaj poza, po, poza odcinkami też spróbuję coś ogarnąć, a póki co będziemy na dzisiaj już kończyć. Jeżeli wam się materiał podobał, no to dajcie łapę w górę, subskrypcję, dzwonek powiadomień. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, do następnego, cześć wam!